Powiedz mi tak, na prozaicznym poziomie nawet nie tylko przedsiębiorcy, tylko osoby prywatnej, jak możemy zabezpieczyć swoje media społecznościowe? Czego nie warto tam robić, udostępniać? Jak duży dostęp do danych mogą mieć osoby takie niepowołane do tego?
Sprawa jest taka, dość prozaiczna, którą nam wszyscy mówią, ale stosować różne hasła do różnych kont. Menadżer haseł najlepszy, już nawet zapisywanie hasła w przeglądarce, chociaż to nie jest to najlepszy sposób, ale to już jest lepiej, mając unikalne hasło, niż mać jedno do kilku czy kilkunastu kont czy miejsc. To jest jedna sprawa. Dodatkowa rzecz to bym proponował zabezpieczanie jakimś two-factor, czyli jakimś drugim składnikiem. SMS, kliknięcie w aplikacji w telefonie, Google Authenticator, tego typu aplikacja.